Lista mailowa nie jest czymś, co masz, ale czymś, co codziennie budujesz albo codziennie tracisz. W tym odcinku nie będę Cię przekonywać, że warto jest mieć swoją listę mailową. Za to pokażę Ci, dlaczego warto budować ją codziennie. Dokładnie tak samo, jak codziennie oddychasz albo myjesz zęby. I dlaczego to jedna z najważniejszych rzeczy, jakie możesz robić jako C E O. Zapraszam. Cześć, tu Natalia, a to podcast, w którym uczymy się, jak przestać być zmęczonym freelancerem i zacząć być wypoczętym, więc zorganizowanym C E O, takim, który prowadzi biznes bez wybuchów. Rozmawiamy o priorytetach C E O, które są przeróżne, ale jest kilka, dokładnie pięć najważniejszych, które powtarzane w każdym tygodniu dadzą Ci więcej spokoju, dadzą Ci więcej swobody w biznesie, ale też po prostu więcej pieniędzy. Swoją drogą chcę Ci powiedzieć, że rozmowa o tych priorytetach to część takiego mojego planu, żeby pokazać Ci, jak ten tydzień, jak C E O budować. I przygotowuję właśnie taki materiał, to będzie bardzo krótki, bardzo konkretny kurs, a w zasadzie narzędzie, w ramach którego nauczysz się, jak te priorytety poukładać w swoim biznesie, które są dla Ciebie ważne, na którym etapie firmy, plus dostaniesz fajne narzędzie, w którym będzie można to wszystko zorganizować i planować. To nie będzie żaden kurs o produktywności. To nie będzie kurs o tym, że tam matryca Eisenhowera czy coś, tylko bardzo, bardzo konkretne narzędzie właśnie organizujące nasz tydzień, ale z tą biznesową nakładką. Czyli nie będziemy się uczyć, jak planować, ale będziemy się uczyć, jak znaleźć czas na te najważniejsze priorytety C E O w każdym Twoim tygodniu. To jest materiał, który znają już osoby, które pracują ze mną między innymi w wirtualnym coworkingu i który dostaje zawsze najlepsze oceny w takich naszych wewnętrznych rozmowach na temat tego, co najfajniejszego w bazie wiedzy wirtualnego coworkingu jest. I niedługo będzie dostępny również dla Ciebie, zupdate'owany, lepszy, nowszy i bardziej dopasowany do właśnie pracy w biznesach, w szczególności w biznesach związanych z pomaganiem ludziom, w tym w biznesach mentoringowych i kursowych. Lećmy w takim razie z naszym odcinkiem. Dzisiaj rozmawiamy o liście mailowej, ale nie o tym, czy warto, czy nie warto. Ja w ogóle nie chcę na ten temat dyskutować, bo uważam, że każda osoba, która sprzedaje programy mentoringowe i produkty cyfrowe, musi mieć swoją listę mailową. Maile to jest najbardziej dochodowy kanał sprzedaży ever dla mnie, ale też badania mówią o tym, że zwrot z inwestycji, jeśli chodzi o maile, jest nieporównywanie większy niż media społecznościowe, więc nie będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, że listę mailową trzeba mieć, ale będziemy rozmawiać o tym, że my powinniśmy ją budować codziennie. Dokładnie tak samo jak większość z Was zastanawia się, jak codziennie zrobić lepsze zasięgi w mediach społecznościowych, czy jak mieć więcej obserwujących, to warto się już później zastanawiać, jak już mamy tych obserwujących, jak ich na tę listę mailową przenosić. I to jest odcinek w szczególności dla wszystkich tych, którzy listę mailową już mają, nie wiedzą, jak ją powiększać i zastanawiają się, czy ten lead magnet, tamten, jak to zrobić. Więc ja chcę powiedzieć, że można to zrobić, robić cały czas, dokładnie tak samo jak cały czas można sprzedawać, o czym rozmawialiśmy w ostatnich odcinkach, więc wskakujmy. Opowiadałam już o tym w jednym z ostatnich odcinków, że zorientowałam się, że osoby, które są ze mną najdłużej na liście mailowej, to są osoby, które kupują najchętniej i najszybciej. I to właśnie było takie, powiedziałabym, otrzeźwienie, które pokazało mi, że no moja lista mailowa jest dużo ważniejsza, niż mi się wydawało, że jest. Bo tak, listę mailową miałam, bo każdy mi mówił, że listę mailową trzeba mieć. I bardzo lubiłam pisanie do ludzi, bo ja w ogóle bardziej lubię pisać niż gadać. Może to nie jest oczywiste. I bardzo lubiłam wysyłać rzeczy do listy mailowej, ale oczywiście przez większość czasu traktowałam ją jako takie narzędzie do wysyłania fajnych linków z zeszłego tygodnia. Czyli sprzedaży nie było za dużo. Aż wreszcie poznałam moc kampanii mailowych, a więc takich zorganizowanych kampanii, w ramach których sprzedaję swoje programy mentoringowe, kursy, produkty cyfrowe i tak dalej, i tak dalej, najczęściej poprzedzonych webinarem. Jeśli masz jakikolwiek mój produkt, to jestem przekonana w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, że właśnie w takiej kampanii mailowej brałeś czy brałaś udział i okazało się, znaczy nie okazało się, tylko to zawsze tak było, tylko ja na to nie zwracałam uwagi, że faktycznie najwięcej sprzedaży mam z maila, czyli jak już robiłam jakąś kampanię sprzedażową, to cisnęłam naraz i maila, i media społecznościowe, i tu live'y, i w ogóle wszystko, wiecie, dookoła, leciałam, leciałam z tematem, sprzedawałam, sprzedawałam. Zasięgi wtedy w mediach społecznościowych, jak sprzedawałam, były żadne, bo wiecie dobrze, że jak się tylko zacznie sprzedawać w taki sposób, e, oświadczać się komuś, kto nie wie, o co chodzi z oświadczeniem, niech posłucha poprzednich odcinków, to zasięgi po prostu szurały po podłodze. I myślałam sobie, że to jest właśnie ta najważniejsza rzecz, którą ja powinnam robić, że powinnam cisnąć i tu, i tu. Potem się okazało, tak jakby dziwnie się okazało, że jak zaczęłam wreszcie wszystko liczyć, sprawdzać, um, sprawdzać, z których kanałów przychodzą mi zamówienia, nie? Czyli analizować to, to się okazało, że większość, co najmniej siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent sprzedaży była zawsze z maila. Oczywiście, że ona mogła być wspomagana tym, co ja mówiłam w mediach społecznościowych, I musiałam to sprawdzić i zaczęłam robić testy, jak każdy porządny C E O powinien. I zdarzyło mi się co najmniej kilka razy mieć taką kampanię, w ramach której w zasadzie nie było mnie w mediach społecznościowych. Znaczy byłam w momencie zbierania ludzi na tą kampanię, a więc w momencie zbierania ich na webinar na przykład, ale samej sprzedaży nie było w ogóle, albo była tylko trochę, albo tylko, wiecie, jakieś tam ostatnie przypomnienie, że, że już niedługo kończą się zapisy na kurs. I dziwnym trafem się okazało, że ta sprzedaż wcale nie jest mniejsza. Innymi słowy, że procenty konwersji, bo to nie o to chodzi, że w jednym okienku kupiło trzydzieści osób, a w drugim dwadzieścia siedem, tylko chodzi o procent konwersji, czyli ile procent osób z tych, które zobaczyło mój webinar, czy w jakiś inny sposób się zaangażowało, kupiło mój kurs. Okazało się, że te procenty konwersji wcale nie są niższe, a czasem nawet były wyższe, bo ja po prostu miałam więcej czasu na to, żeby się zaopiekować tymi ludźmi na tej liście, czyli napisać lepsze maile, innymi słowy, albo się zastanowić, w jaki jeszcze sposób mogę tą kampanię poprowadzić. Okazało się wtedy, że to jest absolutnie najważniejsze i że moja lista mailowa jest dużo ważniejsza niż dziesięć, sto, dwieście, trzysta tysięcy followersów na Instagramie czy dowolnym innym narzędziu. Tylko problem z listą mailową jest taki, myślę, że każdy z nas chociaż trochę tak czuje, że lista mailowa nie jest nam dana raz na zawsze. Listę mailową, jeśli jej nie rozwijamy, to ją zwijamy. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem, jak wysyłamy jakiegokolwiek maila, ludzie się wypisują. To jest zupełnie normalne. I im większą listę będziesz mieć, tym więcej osób, niekoniecznie większy procent, ale więcej osób będzie się z niej wypisywać. Z mojego newslettera regularnie wypisują się osoby za każdym razem, jak ja go wyślę. I ja w ogóle nie zwracam na to uwagi, znaczy ja się tym nie przejmuję, to jest zupełnie normalne. Każdy ma prawo powiedzieć, już mnie to więcej nie interesuje. Patrzę tylko, czy ten procent wypisu nie jest jakiś za duży. Jeśli jest w granicach poniżej jednego procenta, to się w ogóle tym nie przejmuję. Ale fakt faktem jest taki, że jeśli ja nie będę regularnie budować swojej listy mailowej, to ona w pewnym momencie się skurczy. Są nawet chyba takie badania, które mówią, że w ogóle osiemdziesiąt procent osób, które się kiedykolwiek zapisze na twoją listę mailową, się z niej wypisze. W związku z tym my tę listę musimy budować cały czas. I teraz tak, ja zazwyczaj budowałam swoją listę mailową poprzez dwie rzeczy. Po pierwsze lead magnety. Lead magnety są kinda okej, pod warunkiem, że jest tam później jakaś ścieżka, że coś się potem będzie działo, że jakoś tam zaangażujemy tych ludzi, czyli innymi słowy, że będziemy myśleć znowu jak C E O, a nie jak influencer, który chce mieć po prostu najwięcej ludzi na liście mailowej.
Ale mnie te lead magnety, ja je robię, zresztą tu na dole masz też um, moją checklistę, którą możesz pobrać w zamian za zapis i to jest super. Natomiast to nie one dawały mi najwięcej przyrostu. Najwięcej przyrostu zawsze daje mi najlepszy moim zdaniem lead magnet, który można zrobić, czyli webinar sprzedażowy. Dlaczego? Bo po pierwsze jest to lead magnet, ponieważ ktoś zainteresowany tematem, w którym będę mówić o szkoleniu, zapisuje się na newsletter, ale od razu po tym materiale dostaje propozycję pracy ze mną za pieniądze. Więc takie są najlepsze. Zawsze, zawsze, zawsze. Do tego mnie widzi, więc buduje zaufanie, bo wideo najbardziej buduje zaufanie. Więc te są najfajniejsze. Tylko problem z nim jest taki, że jak ich nie robimy, no to lista nam nie rośnie. Znaczy, jeśli opieramy to tylko na tym, to lista nam nie rośnie. Ja miałam taki okres w swoim życiu zawodowym, że robiłam bardzo dużo webinarów, w szczególności na początku, kiedy ta lista rosła i kiedy ją budowałam, kiedy dużo sprzedawałam w kampaniach, ale już teraz jest taki moment, kiedy ja nie chcę tego robić. Znaczy ja uwielbiam robić webinary, kocham robić webinary, ale nie kocham ich robić cały czas. I wiem też, że dużo sprzedaży może się dziać bez mojej obecności, czyli na przykład mogę mieć nagrany webinar i on się tam gdzieś może komuś wyświetlać. Wcale nie musi być tak, że tylko wtedy, kiedy ja mam czas, to ten webinar się odbywa. Można to zrobić inaczej. W związku z tym, że teraz taki system buduję, że jestem w tym sezonie napinania cięciwy, o którym pewnie wiesz, jeśli słuchałeś, słuchałaś poprzednich odcinków podcastów z początku roku, to muszę mieć inne narzędzia, w ramach których buduję swoją listę mailową. I teraz oczywiście mogę robić lead magnety, mogę robić kampanie mailowe i wysyłać maile i to jest okej, tylko że znowu te rzeczy powinny być przyklejone do jakichś produktów. I jeśli jeszcze ich do końca nie ma, albo ja akurat nie mam teraz siły, ochoty, a chciałabym budować listę mailową, to muszę się zastanawiać, w jaki sposób ja to mogę robić bez większego wysiłku, czyli bez robienia nie wiadomo jakiego lead magnetu. Kolejnego i kolejnego. No i teraz zobacz, budowanie listy, dużej, małej, im mniejsza, tym więcej ma to sensu. To nie jest kwestia jakiegoś takiego, wiesz, spektakularnego przyrostu tysiąc osób naraz. To jest czasem kwestia tego, że jedna, dwie, trzy osoby się do tej listy zapiszą i nigdy nie wiemy, czy przez przypadek to nie będą nasi następni klienci. Czy nie będzie tak, a na mailu naprawdę jest to łatwiejsze, w szczególności jeśli w mailach sprzedajesz, czyli masz kampanie sprzedażowe w mailach, a nie tylko wysyłasz newsletter, nigdy nie możesz być pewien czy pewna tego, czy ta osoba, która właśnie się teraz zapisała, nawet jak był to jeden zapis w danym dniu, czy to nie jest przez przypadek osoba, która wyda u ciebie bardzo dużo pieniędzy. Niejednokrotnie tak miałam, że były osoby, które zapisywały się na mój newsletter, za kilka dni na przykład była kampania i one kupowały coś i są teraz moimi klientami od zawsze. I jak widzę jakby total lifetime value, czyli to, ile u mnie wydały, to to są jakieś bardzo, bardzo duże pieniądze.
Więc nigdy nie możemy być pewni, czy przez przypadek ta kolejna osoba, nawet jak jest jedna czy dwie, która przyszła, nie jest przez przypadek już naszym klientem. I o to jest, tak jak mówię, o wiele łatwiej w newsletterze czy na liście mailowej niż w social mediach, które są tak bardzo rozpraszające, że trudno jest nam w ogóle utrzymać uwagę. No i dane też mówią, że konwersja, czyli sprzedaż z social mediów jest dużo, dużo słabsza, czyli trudno jest zaangażować duży procent naszych obserwujących do kupienia wtedy, kiedy coś sprzedajemy versus na liście mailowej. W związku z tym najlepszym nawykiem każdego, kto chce pracować jak C E O w swoim tygodniu, jest codzienne, regularne budowanie swojej listy mailowej. I tak, możesz mówić, nie, no przecież wystarczy mi, wystarczą mi media społecznościowe, ale z mediami społecznościowymi, tak jak już powiedziałam wcześniej, to jest trochę tak, jakby um, to, co publikujesz w mediach społecznościowych, to jest taki billboard, przed którym każdy przejeżdża i może go zobaczy, może się zatrzyma, może nie. A newsletter, czy lista mailowa, to jest trochę tak, jakbyś usiadł czy usiadła z kimś na kawę. Ktoś cię może poznać, może cię zaufać. Jeśli jeszcze przed tobą jest odcinek o zaufaniu w tej serii, to bardzo cię serdecznie zapraszam, żeby go odsłuchać. To właśnie tam budujemy tę relację, która pozwala nam potem w bardzo łatwy sposób zaangażować tę osobę do tego, żeby z nami pracowała. Może ci się wydawać, że warto zacząć później, tylko po co zaczynać później, skoro tak jak powiedziałam, nawet jedna osoba może być dokładnie tą osobą i o to jest po prostu łatwiej na liście mailowej, która kupi twoje produkty, wszystkie, które masz i zostanie twoim klientem na zawsze, twoim najbardziej zaangażowanym klientem, który uwielbia z tobą pracować. Możesz sobie myśleć, nie, no ja mam za małą listę, żeby to robić. No właśnie, im mniejszą masz listę, tym fajniej jest ją codziennie budować, bo jak masz dziesięć osób na liście i dojdzie jedna, to już ją powiększyłeś, czy powiększyła się dziesięć procent. To jest super, nie? Versus ja mam na przykład listę dziesięciu tysięcy subskrybentów w newsletterze i dla mnie jedna osoba no jest jakimś promilem, prawda? Ale ja to i tak robię. I teraz co warto robić? Moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby codziennie siebie pytać, ale naprawdę codziennie, czy to, co ja dzisiaj robię, czy to, co ja dzisiaj wypuszczam, buduje moją listę, czy też nie buduje mojej listy. I ja wiem, że ja w, po- w poprzednich odcinkach już mówiłam, czy to, co ja robię, sprzedaję i tak dalej, że dużo, dużo tego jest, ale to wszystko można połączyć. Nic nie stoi na przeszkodzie. Najlepszym nawykiem, jaki możesz mieć, oprócz zadawania tego pytania, jest właśnie pracowanie nad budowaniem twojej listy za każdym razem, czyli wychodzenie za każdym razem z takim mindsetem, jak ja to mogę zrobić, żeby tę listę zbudować. I teraz zobacz, bardzo prosta sytuacja. Na przykład wyobraź sobie, że jesteś zaproszony czy zaproszona do podcastu albo na przykład do y, wystąpienia publicznego.
No i zamiast po prostu iść i po prostu mówić i mówić, ej, jak masz ochotę coś tam, to weź tutaj wskocz i to jest moja strona internetowa w w w kropka natalia kropka d kropka p l. Ktoś wejdzie, nie wejdzie, wyjdzie, pewnie się nic nie stanie. Możesz zaproponować tej osobie, z którą y, rozmawiasz w podcaście, u kogo jesteś w podcaście, na przykład, że masz prezent dla słuchaczy, który będzie w zamian za maila. Albo jeśli jesteś na konferencji, to już w ogóle, to na końcu dajesz linka. Hej, to jest prezentacja, tu na koniec masz link do jakiegoś dodatkowego materiału, może do slajdów z prezentacji, może w ogóle do materiału, który jest korespondujący. Najważniejsze jest to, żeby przestać traktować trochę te lead magnety czy te prezenty za zapis jak coś takiego bardzo rozdmuchane, rozdmuchanego. To czasem mogą być bardzo proste rzeczy, tworzone trochę ad hoc do naszego kontentu. No właśnie, content. Zobacz, moim zdaniem nie ma w ogóle sensu tworzyć treści na dowolne medium społecznościowe lub YouTube'a lub gdziekolwiek bez takiego zaproszenia na listę. Innymi słowy, w każdym odcinku tej serii ja zachęcam Cię do tego, żeby zapisać się na moją listę. Masz tam prezent, checklistę tych priorytetów C E O poukładaną fajnie w takim pięknym P D F-ie. W każdej jednej treści, którą tworzę na media społecznościowe, umieszczam zachętę do tego, żeby się zapisać. Korzystam z menu czata, więc jest to dużo łatwiejsze. Rzeczywiście ktoś może zostawić hasło, dostać ode mnie linka i tak dalej, i tak dalej. Zawsze tworzę treść z myślą o tym, żeby to tam było. I nie zawsze to musi być taka treść, która bezpośrednio koresponduje z tym, co akurat chcę dać za prezent, za zapis, bo mogę potraktować to jako taki magazyn. To znaczy mogę potraktować swoją treść, jakby to była treść w magazynie. Jak sobie zaczniesz przewijać magazyn dowolny, nie wiem, jakiś tam kobiecy magazyn, to zobaczysz, że są treści, reklamy, treści, reklamy. Czyli można mieć trochę treści, można mieć trochę reklamy. I tak możemy potraktować również na przykład naszego posta i zrobić posta o czymkolwiek. Nie wiem, zrobić posta o jakichś wnioskach z prowadzenia biznesu, żeby był lifestyle biznesowy czy lifestyle pracowy, jak już rozmawialiśmy, który nie ma nic wspólnego z naszym lead magnetem o tym, jak pisać lepsze teksty na stronę sprzedażową, ale możemy go dokleić jako P S. Tu jest moja treść, to chciałam Ci powiedzieć, P S, a jeśli jesteś w takim miejscu, że nie wiesz, jak pisać treści na stronę sprzedażową, to tutaj masz taką checklistę dobrego tekstu na stronę sprzedażową kursu, na przykład. I tyle. I to wystarczy. Bardzo dobrym zapraszaniem na listę mailową jest zrobienie ze swojego newslettera lead magnetu. Często ludzie tak robią, czyli sam ich newsletter nie jest po prostu newsletterem, tylko ma swoją nazwę, ma jakieś sekcje, tak jak mój newsletter Laboratorium C E O, w ramach którego zawsze dostajesz trzy tipy dotyczące właśnie prowadzenia takiego biznesu bez wybuchów, stabilnego solo biznesu. Z premedytacją mój newsletter jest trochę produktem. Nie zawsze mam siłę, ochotę i tak dalej, żeby go promować, ale jak będę <laughs> mieć, Tak czasem robię, że dzień przed wysłaniem newslettera po prostu promuję to, co się w tym newsletterze będzie działo, tak żeby więcej osób się na niego zapisało. I mogę to robić w każdym tygodniu regularnie, nawet jak nie mam pomysłu na żaden lead magnet. Mój newsletter może być moim lead magnetem. I zobacz, o to właśnie chodzi, żeby za każdym razem zastanawiać się, co zrobić, żeby zbudować listę, albo inaczej. Czy to, co robię dzisiaj dla promocji, dla robienia zasięgu, dla y, kontentu, buduje moją listę? A jeśli nie, to jak to mogę zrobić, żeby budowało? To może być jeden kafelek w mediach społecznościowych na stories, skoro akurat już stories robisz. To może być P S w swojej treści. To może być informacja pod twoim filmem na YouTubie. To może być, a nawet powinna być informacja na twojej stronie internetowej. Twoja strona internetowa powinna krzyczeć, zapisz się na mój newsletter. Po prostu. Jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które możesz wymyślić i myślę, że wpadniesz jeszcze na tysiąc innych pomysłów, jeśli z takim właśnie mindsetem, czy z takim właśnie przekonaniem będziesz te wszystkie treści tworzyć. Mówiłam w poprzednich odcinkach, że najpierw byłam bardzo za mediami społecznościowymi, potem byłam bardzo za niemediami społecznościowymi, a teraz jestem pośrodku. Jestem pośrodku właśnie dlatego, że moje media społecznościowe mają budować moją bazę potencjalnych klientów. A więc moje media społecznościowe są narzędziem przyciągania najfajniejszych, najbardziej dopasowanych do mnie osób, czyli darmowym narzędziem do tego, żeby te osoby nawiązywały ze mną głębszą relację, dołączając przede wszystkim do mojego newslettera, też trochę do mojego podcastu, chociaż najlepiej jeśli dołączą, dołączą do mojego newslettera i wtedy posłuchają podcastu. A więc korzystam z mediów społecznościowych utylitarnie, tak jak C E O. Czy to nie znaczy, że nie mogę budować relacji, że nie mogę być autentyczna? Mogę. To można połączyć, ale warto być w tych miejscach z intencją i zastanawiać się, po co ja w ogóle tego posta publikuję. I nie ma innej opcji. Musisz mieć, powiem to tak twardo, musisz mieć slot w twoim tygodniu na budowanie twojej listy mailowej. Najlepiej by było po prostu za każdym razem, kiedy coś publikujesz, znaleźć jakiś sposób na to, żeby przemycić tam informację o twoim lead magnecie albo o jakimś dodatkowym materiale, który ad hoc zrobisz i on jest za zapis na twój newsletter, albo po prostu wstawienie linka do twojego newslettera, czy przypomnienie, że niedługo wychodzi. Najprościej jest dlatego, że nie musisz mieć dodatkowego czasu. Możesz po prostu z intencją wykorzystywać ten czas, który i tak przeznaczasz na, nie wiem, promowanie się. Ale możesz też spisać sobie jakieś proste, krótkie rzeczy, które warto byłoby zrobić w zgrabną checklistę. Jeśli masz ochotę, to oczywiście na dole jest materiał, który ci w tym pomoże.
I zobowiązać się przed sobą, że w każdym tygodniu przynajmniej jedną z tych rzeczy odhaczysz. To mogą być proste rzeczy, na przykład, żeby w twoim bio wreszcie był link do newslettera, żeby w twoim następnym podcaście był link do newslettera, żeby zacząć rozkminiać jakiś nowy lead magnet i tak dalej, i tak dalej. Różne rzeczy, które mogą ci pomóc zbudować twoją listę mailową. To jest najlepsze, co możesz robić, żeby twoja lista zaczęła rosnąć, a nie tylko się zwijać, a więc maleć. No i oczywiście dla ciebie taka prośba, proszę, przynajmniej jedną z tych rzeczy zrób w tym tygodniu. A jeśli masz w planach dużo kontentu w tym tygodniu, to zastanów się, jak w każdym z nich umieścić jakąś zachętę do zapisania się na twój lead magnet albo na twój newsletter. Jeśli nie masz pomysłu jak, możesz spokojnie to zrobić w formie magazynu, a więc napisać coś i dać po prostu P S a, który być może nie jest do końca związany z twoją treścią. No i oczywiście, jeśli masz ochotę na więcej takich pomysłów, rozkmin i innych rzeczy, które mogą ci pomóc budować biznes, to dwie rzeczy. Po pierwsze, zostaw pozytywną opinię w tej aplikacji podcastowej, w której mnie śledzisz. Przypominam, że pięć to moja ulubiona liczba gwiazdek. A jeśli masz ochotę uporządkować to wszystko, dostać bardzo czytelny schemat, w jaki sposób z tym działać, jak sobie to poukładać w zależności od tego, jaki biznes prowadzisz i na jakim etapie, i dostać fajne narzędzie do tego, żeby śledzić te priorytety, żeby móc dobrze zorganizować tydzień, tak żeby on służył tobie i rozwoju twojego biznesu, a nie tylko chaosowi i bieżączkom, to tu na dole znajdziesz link do mojego najnowszego produktu i w zależności od tego, kiedy go słuchasz, to może być link do listy zapisów na listę oczekujących albo link bezpośrednio do produktu. Jeśli jest tam link na, do zapisu na listę oczekujących, to daję znać, że na koniec maja taki produkt się pojawi, że osoby, które kupią go w przedsprzedaży, jak zawsze dostaną najlepsze warunki, w tym dożywotni dostęp, a więc jak zawsze u mnie warto się spieszyć. No i to tyle. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Mam nadzieję, że zaczniesz budować swoją listę bardziej regularnie niż do tej pory. Do usłyszenia, do następnego. Pa!